Witam Państwa bardzo serdecznie w Książnicy Płockiej imienia Władysława Broniewskiego. Drodzy Państwo, skoro jest maj, czyli taki bardzo wiosenny miesiąc, no to z tego wynika, że to jest najlepsza okazja, aby dzisiaj zaproponować Państwu spotkanie z autorem książki, promocję książki Kwietnik w Sikorzu, a autor tej książki to pan Marcin Skowroński. Zatem, drodzy Państwo, spotkanie poprowadzi pani Renata Kraszewska, pracownik Książnicy Płockiej. Ja oczywiście zachęcam Państwa także do zadawania pytań, bo myślę, że to taki bardziej familiarna formuła tego spotkania, no bo to będzie o czymś takim bliskim Państwu, którzy są z Sikorza i którzy są z okolic, ale także nam, jako tym, którzy no, żyją trochę literaturą polską.
No więc Sikórz znałem właściwie od, od dziecka, a, a yy, dopiero, dopiero po jakimś czasie, kiedy za, za, zacząłem za, zagłębiać się w jakieś yy, opracowania, dokumenty, okazało się, że, że rzeczywiście Sikórz ma wspaniałą historię. No i stąd, stąd yy, cała ta książka.
Kwietnik w Sikorzu i Tuwim to jak najbardziej ze sobą przecież kompatybilne wyrażenia, bo ten kwietnik w Sikorzu to u Tuwima się pojawia.
Tak jest. Tak, właściwie od tego się wszystko zaczęło, też jeśli, jeśli, jeśli chodzi o moje zainteresowania Sikorzem, bo y, w zasadzie we wszystkich opracowaniach y, dotyczących Sikorza gdzieś tam pojawiała się informacja, że, y, że w, między, w okresie międzywojennym bywał tam Tuwim. I w zasadzie tyle. Y, nic więcej na ten temat nie można było znaleźć. Po, po, po lekturze Kwiatów Polskich okazało się, że rzeczywiście Kwietnik w Sikorzu tam się, tam się pojawia. Natomiast co do okoliczności, no nie, niewiele było wiadomo.
Kraina kolorowej bajki Tysiąca i jednej nocy. Ten Sikórz był taką krainą do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku?
Myślę, że nie. Akurat ten opis, który, który pojawia się na, na, w zakończeniu książki, wydaje mi się, że można odnieść też do, do dzisiejszych czasów, bo jeśli chodzi o, o te kwestie przyrodnicze, o bogactwo, bogactwo naturalne Sikorza, no to, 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 są, to jest, to jest rzecz ca-, cały czas aktualna. Jak Państwo pewnie wiedzą, od, od, od już paru ładnych lat istnieje rezerwat Sikórz, istnieje Brudzeński Park Krajobrazowy, w granicach którego rezerwat Sikórz funkcjonuje. Także to rzeczywiście wciąż jest, jest, jest urocze miejsce. Akurat jeśli chodzi o Skrwę, to nie tylko Sikórz jest, jest miejscem, gdzie, gdzie w najdawniejszych wiekach ludzie się osiedlali, bo cała, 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 cała Dolina Skrwy jest, jest usiana jakimiś pozostałościami po średniowiecznych grodach, Jakieś cmentarzyska, też, też różne otwarte, otwarte osady. Jest tego sporo, myślę, że jeszcze, jeszcze wiele, wiele rzeczy jest do odkrycia. Dzisiaj właściwie, będąc w Sikorzu, nie ma miejsca, z którego na poziomie zabudowań wsi można by zobaczyć Dolinę Skrwy, a kiedyś tak nie było. Jeszcze w dwudziestoleciu międzywojennym cała, cała trasa pomiędzy siedliskiem dworskim a Górą Junoszy, czyli, czyli miejscem, w którym stał stary drewniany kościół. Cała ta trasa, zlokalizowana przecież na, na koronie skarpy, była trasą widokową. Tytułowy, tytułowy kwietnik w Sikorzu, to już jest zdjęcie pochodzące z, z czasów międzywojennych. I no, w, w tle widzimy dwór, może, może nie jest on zbyt wyraźny, ale, ale myślę, że, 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 że coś widać. I teraz dochodzimy do miejsca, do którego, które, które właśnie chciałem, chciałem Państwu pokazać. To jest Aleja Lipowa w Sikorzu. Na pewno wszyscy, wszyscy Państwo, którzy w Sikorzu byli, kojarzą, kojarzą to miejsce, czyli aleja wysadzona lipami, łącząca właśnie, właśnie siedlisko dworskie z terenami kościelnymi.